Jedź, Rambo! A Szymka, Szymka masz! Piłką!
Jeżeli chodzi o wykonanie tego meczu, to cośmy zakładali, to było naprawdę pierwsze dwadzieścia minut, no i może ta końcówka też dwadzieścia minut do końca, gdzie znowu zaczęli podobnie grać jak w tym. Natomiast te drugie części były takie były przestojem i takie chaotyczne i nie wiem, z czego się to wzięło, będziemy rozmawiać na ten temat, bo, bo nie można w taki sposób też grać, że dwadzieścia pięć minut fajnie, a później jest jakaś taka kaszanka, bo to tak nieładnie, nie po piłkarsku powiem. A natomiast założenie też wcześniej, no ostrzegałem ich, bo to jest to pierwsza runda, w tej chwili nie wiemy, co Lgota gra, przedtem grała inaczej. No wiadomo, że bramkarz tu to jest klasa dla siebie, jeżeli chodzi o Lgotę. A tak, no w sumie taki mecz no, z naszą przewagą, no. Może nie przesadną, ale był z przesadą, no i chyba zasłużone zwycięstwo, bo do przerwy też miał Piotrek Likus jeszcze dwie sytuacje. Tutaj po przerwie też w sumie mogli jeszcze coś utknąć, ale cieszę się bardzo z tego, co jest. To najważniejsze.